To jest kontynuacja odcinka z kanału Alano Games i Alano. Pierwsza część była na kanale Alano, druga część na kanale Alano Games, a trzecia część na kanale Alano Games Plus. Uwaga, na kanale Alano będzie odcinek z bazy, na, którą, na który serdecznie zapraszam. A zapraszam też do subskrypcji kanału oraz dania łapki w górę. A my zaczynamy z odcinkiem. Czym najszybciej niszczy, niszczysz pajęczynę, ale tak, żeby jej nie, pozys nie pozyskać jej. Eee, ręką? Mieczem? No tak, ogólnie się mieczem, tak, ale myślę, że ręką. Czy w Minecrafcie istnieje coś takiego jak refen? Refen. Tak, to owoc? Dobrze. Książka do zaklęć otwiera się kiedy? Zawsze jest otwarta, zawsze... Chodź, po, podchodzi się do niej. Takie szczegóły. Czy głowy mobów da się zdobyć na trybie survival? Zależy od wersji. Dobrze. Subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę. To była trzecia część. Ostatnia. Pa!